Też wykonujesz ćwiczenie w ten sposób. Wyciskanie nad głowę przy tym przeproście powoduje niesamowite siły zgniatające na niepoprawnie ustawione krążki, szczególnie w części lędźwiowej kręgosłupa. I teraz jest to najkrótsza droga do poważnej kontuzji kręgosłupa. Malina, przestań, nie rób tego tak. Zrób zgięcie ramienia, gryf nad głowę i teraz aktywuj mięśnie brzucha, mięśnie pośladków. Przede wszystkim niech ten kor zacznie działać. Zrób poprawne ustawienie miednicy, zrotuj ją w kierunku tyłopochylenia. I teraz utrzymując tą pozycję, wykonujesz ćwiczenie. Super, staraj się to utrzymać. Cały czas mocno napięty poślad, mocno napięte mięśnie okolicy brzucha. Podczas całości wykonania ćwiczenia kręgosłup powinien być ustawiony w naturalnej krzywiźnie. I teraz, jeśli nie potrafisz tego ćwiczenia wykonać w ten sposób, masz problem z mobilnością stawu ramiennego, odsyłam Cię do innego mojego filmu, w którym poruszam ten temat.